Witam wszystkich. Dzisiaj zaczynam od tej łazienki. Zobaczycie, jak to będzie kolejno postępować pracę. Nie będę cały czas nagrywał w czasie rzeczywistym, ponieważ tutaj będzie i odkuwanie tych kafelek, sprzątanie i tak dalej. Będę w międzyczasie takie przerywniki robił, pokazywał, jak tam stadium będzie wyglądać. Najpierw zabieram się od zdemontowania tych wszystkich rzeczy tutaj. Potem przystąpię do skuwania kafelek. To do później. Jestem z powrotem. Taki mały przerywnik. Jak widać, zacząłem już skuwać tutaj kafelki. Takim właśnie młotowiertarką. Także tak to mniej więcej wygląda. Już tu mam oczywiście wszystką armaturę powyciąganą, poodkręcaną. Tutaj te kraniki, dopływy zostaną wymienione. No i na tą chwilę tak to wygląda. I teraz właśnie się biorę już do całkowitego skuwania tych starych kafelek. Jak będą już skute i będzie posprzątane, to pokażę dalej, co robię. Ale plan jest taki, żeby tutaj troszkę przyzaciągnąć klejem, wyrównać, żeby schło. I jutro tą folią wpłynie dla uszczelnienia. Ale będę to sukcesywnie pokazywał. To do następnego. Jestem z powrotem. Tu jak widać wszystkie kafelki zbite już na dole, na ścianach. Prawda? Wszędzie już zrobione. I tutaj też były zbite na tej ściance. Ona leży tutaj częściowo i częściowo już tam. Bo to się okazało, tutaj sobie klient życzy ten wiszącą toaletę, czyli są taką podtynkowy stelaż. No i tu się okazało, że ta ścianka, jak widzicie, była za cienka. Ona ma jakieś tutaj dosłownie 5 cm grubości. To jest z suporeksu, czyli z betonu komórkowego. I najzwyczajniej w świecie tego tutaj stelaża podtynkowego ta ściana by nie utrzymała. No i tutaj właśnie wystąpiła teraz taka komplikacja. I teraz trzeba by tą ścianę właśnie tutaj wymurować od nowa. Już tutaj szef pojechał ogarniać te suporeksy. No i właśnie tak to właśnie w tej chwili wygląda. Generalnie jest to troszkę problematyczne, bo doszło trochę roboty niepotrzebnej. Zresztą tutaj widać, jakie to jest cienkie. Tutaj za ścianą schowane były jakieś skarby, jako ciekawostkę tylko pokazuję. <laughs> Tutaj sobie pochowali jakieś odpady. Powrzucali. Tak to właśnie jest. Takie skarby można czasem znaleźć. No i właśnie, będę teraz murował ścianę grubszą. Albo z 12, albo z 17. Zobaczymy, co tutaj szef ogarnie.
Z 17 oczywiście będzie mocniejsze. Tu jeszcze zaraz zrobię wkówki w ścianę. Takie powkuwam takie dziury, takie na zęby, że zrobię to, wmuruję tak jakby w ścianę i połączę to poprzez murowanie, tak poprzez przewiązanie. Choćby tak na kilka centymetrów w głąb, to na pewno będzie dużo mocniej trzymać niż na przykład na gwoździe bądź na jakieś tam pręty. Choć to też jest dobra metoda, ale ja zrobię tutaj nawkuwane i wiem, że to będzie na pewno na fest. No i w ten czas, jak tutaj będzie ta ścianka już taka gruba, taka mocna, porządna, konkretna, no to wtedy będzie można śmiało zamontować ten właśnie stelaż podtynkowy. No i wtedy z niego śmiało korzystać i nie obawiać się, że na przykład ta ścianka w końcu po prostu się wywróci i się wyszarpnie ten stelaż z tej ścianki. No dobra, jeszcze taki szybko, taki look właśnie, jak to wszystko wygląda. Teraz wygląda to średnio, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Tak jak już będę miał kolejne tutaj fazy remontu, to będę sukcesywnie robił takie wrzutki. To do następnego. Jak się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików. Cześć, trzymajcie się, hej!